Mateusz Kaniowski, razem ze mną Mateusz Murański. Witam z powrotem.
Cześć Mateo, siemano.
Syna marnotrawnego?
Pff, no nie nazwałbym tak tego.
To jak to w ogóle wyszło? Bo już wiem, że na konferencji mówiłeś, że pieniądze, że wyciągnęli rękę, no ale ja wiem, że wy byliście wściekli, były różne obraźliwe słowa wobec włodarzy, twój tata krzyczący po nokaucie na Mielonidasie, że Boxdel rozpara i tak dalej, i tak dalej. Tak już, jakbyś mógł powiedzieć, tak od serducha.
No ale co miałbym ci teraz wałkować jakby w kilka, kilka telefonów, kilka spotkań, kilka rozmów, które mają miejsce?
Tak pokrótce, pokrótce, w minutkę, żebyś się zmieścił.
No, no nie, Mateuszku, no nie mogę w minutkę i nawet w sekundę po prostu doszliśmy do konsensusu. E, została wyciągnięta ręka na zgodę ze strony federacji. Dżentelmeńska umowa, jestem tu, gdzie jestem, gramy dalej, show must go on. Była, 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 była um, cztery organizacje chciały zrobić rewanż między mną a Tańculą, a stanęło, stanęło na, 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 na fejmie.
Mhm, czyli
No i jestem tu, gdzie jestem. No i lecę dalej. No i myślę, że właśnie tak jak powiedziałem na, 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 na konferencji, że traktuję Arka, nie wiem jak będzie, bo mogę przegrać, oczywiście to się może wydarzyć, ale traktuję go jako przepustkę właśnie do, tylko że myślałem, że ten Kubańczyk ma, wywal, że ma pas w dziewięć trzy.
ma osiem cztery.
On ma w osiem cztery, no ale waży pewnie około stówki, więc musiałem się go pod, podpytać, jak to jest zjechać ze stówki na osiem cztery, nie? Ale generalnie jakiś taki catchweight czy coś, super, bo to wiesz, sportowy sport, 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 jeszcze raz sport, do, do, do którego ja dążę. Za jakieś dwa, trzy lata, myślę, takich solidnych treningów będę mógł się nazwać zawodowcem, jak stoczę jeszcze, nie wiem, pięć walk freak, freak, freak fightowych, dwie zawodowe, będę mógł powiedzieć sobie, że jestem zawodnikiem M M A.
A czemu akurat chcesz się bić z Kubańczykiem? Bo nie rozumiem tego do końca.
Wiesz co, bo jest to, wydaje mi się, najbardziej e, takie elektryzujące dla mnie osobiście e, spotkanie w klatce, bo on jest mega, me, jest mega kotem po prostu, no ja lubię wyzwania, no i tyle.
Okej, ale dużo osób się go boi, dużo osób nie chce z nim walczyć, w sumie to chce tylko i wyłącznie Arab i nagle wychodzisz ty i mówisz, że potańculi Kubańczyk.
To znaczy, wiesz co, no ja tak samo jak e, każdy bał się walczyć z Mielonidasem na elit, e, na, na elit, no to przy śniadaniu w dzień, w dzień walki e, ja wziąłem tę walkę i udało mi się efektownie go znokautować w, niec, w niecałą minutę. Był to najbardziej brutalny knockout chyba w historii fame, fame, fame ogólnie freak fightów, bo miałem chwilę euforii, tam skakałem e, ze szczęściem, ale kiedy się obróciłem i zobaczyłem, że stoi wo, do, wokół niego dziesięć osób e, pogotowie i on ma oczy tak otwarte po prostu.
No to było przerażające.
To było przerażające i uwierz mi, Mateusz, że serce mi stanęło naprawdę, bo wiesz, naprawdę myślałem, że coś się stało, nie? No ale tam go ocucili, wstał po paru minutach, mówię, Jezus, dzięki Bogu. <laughs> Wiesz, i cała, cała euforia z walki z wygranej przeszła mi na taką ulgę, że jemu nic nie jest, nie?
Wracając do twoich słów,
A był to, a jest to według mnie mocny zawodnik, no bo wygrał z Kizem, trenuje parę lat zapasy, w, w Czerwonym Smoku, stójkę i no tam nikt za bardzo nie chciał z nim walczyć, nie?
Wracając do tego, że federacja wyciągnęła rękę, się dogadaliście, czy ty nie chowasz żadnej urazy?
No to by mi tutaj chyba nie było, nie?
A federacja?
To już pytaj federacji.
To na pewno będę pytał, tylko właśnie jestem ciekawy, czy ty tak totalnie się odciąłeś od tego i uważasz, że wszystko jest w porządku.
No, tak jak na początku wspomniałem, ten rozdział jest zamknięty, lecimy dalej, no. Świat toczy się dalej, idziemy do przodu. Nie, nie cofamy się do tyłu, idziemy do przodu.
Ale to będzie... Nie cofamy się do tyłu.
Tak.
<laughs> Nie skaczemy do góry.
Ani, ani w walce, ani w życiu. Nigdy się nie cofamy, pamiętajcie.
Dobrze, Arek Tańcula i ty macie już troszeczkę inny kontakt. Można było odnieść takie wrażenie, że jesteście wobec siebie milsi, tacy spokojniejsi.
Mieć spokojniejsi, no. Skonkretyzuj pytanie może, Mati, co?
Czy ty czujesz taką samą nienawiść do, Mateu- do Mateusza, do Arka Tańculi jak wcześniej, czy już jest tak spokojnie?
Ja czuję do niego ogromną nienawiść i ja go nie szanuję jako byłego przyjaciela. Natomiast szanuję go jako gościa, z którym ponownie wejdę do klatki, z którym dałem bój yy, najbardziej krwawy w historii freak fightów i za to mu się należy szacunek. Yy, więc nie szanuję go jako byłego przyjaciela, natomiast szanuję go jako gościa, z którym wchodzę do klatki. No, po prostu.
Okej, a teraz się dowiedzieliśmy również, że twój tata wejdzie do klatki i powiem szczerze, że to, to już mnie w ogóle zaskoczyło.
No, będziesz w szoku. Będziesz w głębokim szoku, kto to będziesz.
Dlaczego?
No będziesz, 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 będziesz.
Aż tak potężne nazwisko?
Potężny.
Znaczy chyba bardziej niż sam fakt nawet tego nazwiska, szokuje mnie to, że twój tata jednak doszedł, bo ty, o ile nie mówiłeś jakoś źle na federację, o tyle twój tata już mocniej szedł na tą wojnę, szczególnie właśnie po twoim nokaucie na Mielonidasa.
Mhm, mhm. No tak, wiesz co, bo generalnie no, no nie da się ukryć, że e, poczuliśmy się gdzieś tam, e, nie chcę mówić oszukani, bo to już były sprawy, wiesz, e, między mecenasami, więc jakby rozeszło się po kościach, została wy, wycią- wyciągnięta ręka w naszą stronę, więc e, po prostu dżentelmeńska umowa, no nie będę się tutaj rozpisywał, bo nie ma o czym mówić, no.
A jeżeli chodzi o kary umowne, które miałeś płacić, to czy już to zażegnaliście?
Tak jak mówię, temat jest zamknięty.
A, czyli wszystko jest dogadane.
Dżentelmeńska umowa świadczy o tym, że wszystko jest to dogadane. Coś się, mówię, rozumiesz całą przez się, Mateuszku, nie?
No dobrze, Mateuszku. <laughs> Słuchaj, twój tata miał walczyć w elicie, czy teraz będzie walczył w elicie, czy jednak w fejmie?
No najpierw robi przecierkę po Najmanie, a później walczy na fejmie.
Twój tata będzie walczył z Najmanem?
Tak, tak.
To już jest oficjalne, bo ja pierwsze słyszę.
No tak, oficjalnie, ale jeszcze nie wiadomo gdzie, wiesz. Dwie są dwie federacje, jest to początek nowego roku yy, i ta walka będzie. Już jest podpisana ze strony taty, czy ze strony Marcina dochodzą różne słuchy, robię jakieś różnego rodzaju, no, że tak powiem, kontrowersje z podpisaniem umowy. Aczkolwiek no, tata ma gwarantowaną walkę już na, na, W, w, w federacji, w, na Elite Fighters, ponieważ to już zostało oficjalne, oficjalnie ogłoszone na zasadach, które, które będą, które są jego jakby, e, które lubi, czyli gołe pięści bez limitu czasowego i uderzenia z łokcia, łokciem, przepraszam. E, no i czy to będzie Marcin Najman, czy ktokolwiek inny, tata i tak ma zagwarantowaną walkę, w, tak więc jakby e, gdy jakby to nie był Marcin Najman, to i tak walka taty się odbędzie przed walką e, tutaj na trzynastce. Będzie to main event albo co-main event, jeżeli chodzi o tatę, nie?
Słuchaj, no żeby walczyć w co-main evencie albo w main evencie, trzeba być przeogromną gwiazdą. Twój tata w ciągu roku, jeżeli chodzi o bycie znaną osobą, no zrobił diametralny skok do przodu, bardzo duży. Czy ty jesteś zadowolony z tego, że twój tata jest takim superstar?
Pewnie, oczywiście.
A coś więcej?
Znaczy chciałbym, wiesz co, generalnie chciałbym, żeby wszyscy w końcu zobaczyli e, tego pana w klatce, nie? Bo ja wiem, jeszcze parę osób wie, co tam się stanie i, i, i... ale cały świat nie wie, więc już nie mogę się doczekać tego momentu, kiedy w końcu oni się przekonają jakby o wartości tego, tego człowieka, czyli mojego taty w, w klatce.
Ja się domyślam, że ty mi nie powiesz dokładnie, co twój tata zrobi, ale możesz mi powiedzieć, co sądzisz, jak ludzie na to zareagują, bo właśnie o tym powiedziałeś. Że nie możesz się doczekać tego, jak twój tata wystąpi.
Ale na co?
To chciałem cię teraz zapytać, jak sądzisz, jak oni zareagują na ten występ? Co, wiesz, o co mi chodzi?
Znaczy z tego, co teraz jakby zdążyłem zauważyć, e, e, już ten a, a, antagonizm e, w kierunku mojego taty jakby z, z, zniknął, no z racji tego, że jak wychodził, no to dostał oklaski, jak później jak, jak schodził też ze sceny, dostał oklaski, tak więc, e, tak więc wydaje mi się, że teraz tylko pieczątką będzie po prostu przejażdżka po pierwszym zawodniku, przejażdżka po drugim, no i będzie, i tak jak wiesz, to jest taki owczy pęd, no ludzie idą za wygranym.
Czyli sądzisz, że oni się nie mogą już doczekać tego starcia, czy oni dopiero wtedy nie będą się mogli doczekać, jak zobaczą pierwszą walkę?
Myślę, że dopiero wtedy, jak zobaczą pierwszą walkę.
Dobrze, dziękuję bardzo za wywiad i powodzenia w przygotowaniach.
Dzięki, Mati, pozdrawiam.